Sprawa tego zrzeczenia się. Nigdy, to mówił ostatnio prezydent, są dwie uchwały Sejmu z dwa tysiące czwartego i dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, obydwie podjęte prawie jednomyślnie, które wyraźnie stwierdzają, że niczego takiego nie było i nie ma. Bo też nie było, ten akt został ogłoszony w Trybunie Ludu. Z punktu widzenia prawnego ta uchwała rządu, zresztą nie przez wszystkich członków rządu podpisana, nie ma po prostu żadnego znaczenia. Był to wynik pewnego incydentu w historii Związku Sowieckiego. No nie będę tutaj rozwijał dokładnie tego, o co chodzi, ale był taki incydent i władza, która była wtedy władzą w istocie to czysto kolonialną, nawet nie władzą proktora, protektora, tylko władzą po prostu kolonii, natychmiast w ciągu jednego dnia na to zareagowała. I stąd ta uchwała Sejmu. Poprzedniego dnia odpowiednie decyzje zostały podjęte w Rosji, w Moskwie, znaczy w ówczesnym Związku Sowieckim. Także potwierdzanie tego dzisiaj przez Tuska no jest nadużyciem no niezwykle daleko idącym, nadużyciem w każdym wymiarze, w wymiarze moralnym oczywiście, ale także jestem głęboko o tym przekonany w wymiarze prawnym, także w sensie prawa karnego. Także to chcieliśmy tutaj Państwu bardzo wyraźnie powiedzieć i dodać do tego jeszcze jeden element komentarza do tego spotkania. Otóż on pokazuje to, co jest oczywiste, że jeżeli ktoś się ustawia wobec jakiegoś państwa, jakiś polityk w pozycji, no nazwijmy to tak, parobczańskiej, jeżeli przechodzi jeszcze jako młody człowiek w tym kraju odpowiednie szkolenie, no to następnie nie tylko nie jest człowiekiem, którego nie można ograć, albo człowiekiem, który się jakoś bardzo liczy, tylko no, jest traktowany po prostu jak parobek. No i to po raz kolejny zostało tą wizytą, można powiedzieć, ukazane. Ukazane, mimo że wiem, że Tusk wszystko robi, żeby przekonywać, że jest zupełnie inaczej. Ale tak jest. Mamy do czynienia z podporządkowywaniem Polski Niemcom pod każdym względem, a Niemcy nie reagują na to jakimiś aktami wdzięczności, jakimiś aktami, które by tworzyły choćby no jakąkolwiek symetrię w tych działaniach. No po prostu traktują tak, jak to zwykle w polityce międzynarodowej bywa. Jak to się pozwala tak traktować, to tak jest traktowane.